Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Dzisiaj recenzja, na którą chyba wszyscy czekają, albo przynajmniej, no nie wszyscy, ale wielu na pewno czeka. Oczywiście Agla, tom drugi, Aurora, moi drodzy. No z niejakim zaskoczeniem muszę przyznać, że ta książka się tutaj objawiła. Ja już nie liczyłem na to, że się pojawi w tym roku. Ale jest, słuchajcie, no na miesiąc przed premierą chyba pojawiły się informacje, że tutaj właśnie Agla Aurora. Od razu pokażę, że jest dość gruba. To jest naprawdę spora, spora, spora kniga. Dokładnie rzecz biorąc, prawie 800 stron. Prawie, słuchajcie, 800 stron. Druga część słynnej już powieści polskiej fantasy. No jestem na świeżo po lekturze i co wam mogę powiedzieć? Nie no, żartuję, jest dobrze. Jest dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. Absolutnie nie ma na co narzekać, a o tym, dlaczego jest dobrze, właśnie w tej recenzji. Najpierw taka informacja dla tych, którzy nie czytali części pierwszej. Nie da się. Znaczy da się, ale nie róbcie tego, nie czytajcie drugiej części bez znajomości pierwszej. To jest cykl, który tam, gdzie się skończyła pierwsza część, tam się zaczyna druga i one są bezpośrednio ze sobą powiązane, więc nie, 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 nie. Jeżeli zaczynać Aglę, to od książki zatytułowanej Agla Alef, druga jest Agla Aurora. Ma się podobno skończyć na części trzeciej. Rzeczywiście wiele na to wskazuje, że tutaj jedna część już wystarczy spokojnie, chociaż świat jest na tyle piękny, że tu się prosi, aż się prosi po prostu o to, żeby jakieś fanfiki powstały. Ja mam takiego jednego bohatera tutaj, którego w tym tomie bardzo polubiłem, bardzo bym sobie jakiś fanfik o nim przeczytał, jakby ktoś chciał napisać. A jaki to bohater, to już może w komentarzach sobie porozmawiamy pod filmikiem. Otóż słuchajcie, co to takiego jest dla tych, którzy nie czytali. Jak sam autor tutaj ironicznie trochę na serio mówi, że to jest taka właśnie powieść young adult i jest w tym dużo, dużo racji, bo to jest rzeczywiście powieść o nastolatkach, tak? No, głównymi bohaterami są nastolatkowie. Nie, nie tylko, ale w dużej mierze, tak? Ci, którzy dorastają, którzy wchodzą w dorosłe życie, którzy muszą podejmować jakieś bardzo często no, tragiczne wybory, bardzo dramatyczne wybory, tak? I którzy się zmieniają po prostu, tak? Więc w największym skrócie. Oczywiście wszystko w sztafażu fantasy. No właśnie.
Jeżeli chodzi o gatunek, to rzecz jasna Agla to jest fantasy. Jest to też historia alternatywna i tutaj to, co już wiemy, tak, dawno, dawno temu gnoza zamiast sobie zniknąć i gdzieś tam siedzieć w cieniu chrześcijaństwa i się tam wpijać w nie, tak jak to miało miejsce w rzeczywistości, to gnoza zdominowała chrześcijaństwo i zdominowała rzeczywistość. No i mija właśnie 2000 lat, znaczy niecałe 2000 lat, czyli mamy tam taki rok, jaki mamy teraz, tak, ale świat wygląda zupełnie inaczej, no bo właśnie gnoza, więc zupełnie inne podejście do rzeczywistości, zupełnie inne podejście do świata, zupełnie inne podejście do tego, co poza światem i tak sobie właśnie funkcjonujemy. Takie to właśnie fantasy. Z drugiej strony estetycznie Agla bardzo jest bliska steampunkowi. No, czyli wiecie, parujące tutaj, znaczy <laughs> parujące lokomotywy, jakieś wielkie mechaniczne maszyny, inżynierowie tutaj pracujący nad nimi. Z drugiej też strony konflikty społeczne, nierówności społeczne. Tego w Agli też jest dużo, w drugim tomie zwłaszcza, bo przecież rewolucja, która zaczyna pożerać własne dzieci i nie tylko, jest bardzo żarłoczna. Więc zdecydowanie drugiej części tego steampunka jest naprawdę, naprawdę sporo, ale oczywiście z tym takim dodatkiem fantasy. I to, co już mówiłem wcześniej, no to jest też powieść inicjacyjna. Jest to powieść o wchodzeniu w dorosłość, o dojrzewaniu, o odkrywaniu tego, czego nie zawsze, co nie zawsze wygląda tak, jak nam się wydawało, że wyglądać będzie. Jak wygląda Agla w porównaniu Aurora, w porównaniu do części pierwszej? Słuchajcie. No przede wszystkim jest grubsza. <laughs> To po pierwsze. Po drugie, to jest trochę tak, że mam wrażenie, że Radek Rak tonuje pewne rzeczy, które być może mu zarzucano, czyniono z nich zarzuty, a może po prostu sam doszedł do wniosku, że no niekoniecznie. Co z jednej strony jest ok, a z drugiej strony jednak czasami też mi pewnych rzeczy brakuje, bo o co chodzi? To jest chyba pierwsza powieść Radka Raka bez sceny erotycznej. No o ile w pierwszej Agli się jeszcze jakaś trafiła i wiem, że ja tam na nią kręciłem nosem, chociaż akurat do scen erotycznych i z innych powieści Radka Raka jakoś nie mam nic przeciwko, tak tam ona mi się chwilami po prostu wydała taka gorzej napisana, no tyle. Tutaj nie ma żadnej i no jakoś to tak książka na tym wcale nie straciła. Z drugiej strony jest znacznie mniej takich mrugnięć intertekstualnych oka do czytelnika, takich nawiązań do innych dzieł kultury, co też wiem, że często Radkowi zarzucano, że tego jest za dużo, że one są tam na siłę powstawiane. Ja się zawsze doskonale na nich bawiłem, no ale okej, rozumiem, że nie każdemu To odpowiada. Więc tutaj jest ich zdecydowanie mniej, a nawet jeśli się pojawiają, to są takie znacznie, znacznie bardziej ukryte. Oczywiście będą tutaj postacie, które my znamy z naszej rzeczywistości, które się... A, słońce zaczyna świecić. Które się gdzieś tutaj będą nam przewijały, które będziemy mogli rozpoznać, bo i Kluka mamy, i mamy co najmniej dwóch innych, a nawet więcej w sumie badaczy, biologów, gnostyków i nie tylko, tak, którzy karty Agli przemierzają. To, które mi się najbardziej podobało, bo ja tak w przeciwieństwie do tego, jak wam opowiadałem o pustym niebie, tak tutaj nie będę się bawił w wymienianie tego wszystkiego, co sobie podkreśliłem w trakcie lektury, to, co mi się najbardziej podobało, to jest taka wpleciona w pewnym momencie informacja na temat Lovecrafta, w sumie nie tylko Lovecrafta, bo Lovecraft tutaj funkcjonuje jako, no nie, znaczy jego książki, jako magiczne księgi, jako jakieś tam grymuary, tak? Które mają rzeczywiście tę moc. Tam Zew Cthulhu, no to jest w ogóle księga zakazana, z której może tam wyleźć nie wiadomo co, tak? No i w pewnym momencie pojawia się taka informacja, że pojawił się jakiś tam właśnie gnostyk z Buenos Aires, który poprzestawiał literki w Zewie Cthulhu i nagle mu się ukazało, że to zadziałało, wyszło z tego jakieś zaklęcie. Jakiż to gnostyk, czy tam inny mag z Buenos Aires? Oczywiście chodzi o Borgesa, który w swojej twórczości, no nie wiem, czy zakpił, czy też złożył hołd Lovecraftowi, pisząc opowiadanie wzorowane na Lovecrafcie. Siłą rzeczy, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem napisał lepszą rzecz niż wszystkie opowiadania Lovecrafta. Nie to, żebym ja coś do Lovecrafta miał, bo nawet go lubię, tak, ale to opowiadanie Borgesa po prostu uwielbiam. There are more things. Więc to takie bardzo akurat było zabawne. Jest tutaj parę takich mrugnięć oka, które na pewno wychwycicie. Z drugiej strony zastanowiło mnie w pewnym momencie jest taka scena, gdzie bohaterowie podróżują pod ziemią, sobie tam właśnie przemieszczają się w jakiś taki magiczny, dziwny sposób i nagle widzą jakieś czarne, ciemne ptaki, czy też jakieś okrągłe ptaki, już teraz nie pamiętam dokładnie, które tam sobie siedzą pod tą ziemią z koronami na głowach. Nie wiem, to jest prawdopodobnie nawiązanie, mrugnięcie oka do jakiegoś tekstu literatury, którego ja nie znam, chyba że chodzi o bajkę o mysi króliku, tak? O tym, który właśnie oszukiwał, dlatego go okrzyknięto królem myszy, bo on tam zamiast się wkopywać w konkursie pod ziemię jak inne ptaki, to użył mysich tuneli, tak? Więc może to o to chodzi. Jeżeli tak, no to bardzo, bardzo to było sympatyczne. Nadal mamy oczywiście do czynienia z taką powieścią przygodową, no bo tutaj musi być podróż, muszą być ucieczki i tych jest w Agli, w Aurorze bardzo, bardzo dużo. Jest mniej takich statycznych elementów, one też są, o nich za chwilę, ale przez ponad pół książki wszyscy się ścigają, ganiają, chwytają, uciekają i tym podobne rzeczy robią. I to się sprawdza bardzo dobrze, z tym, że trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz, że to jest taka powieść przygodowa z dużą liczbą odciętych głów, poodcinanych kończyn, postrzelin i tym podobnych rzeczy, więc tutaj się krew leje równie szybko, jak akcja pędzi do przodu, ale też bez przesady. Na całe szczęście też bez przesady, czyta się to bardzo, bardzo fajnie. No ale przechodząc już do takich poważniejszych rzeczy, to chciałbym poruszyć parę takich problemów, które ja obawiałem się, podejrzewałem tutaj, że może coś z tym być nie tak i tak dalej. Takich może nieoczywistych zaraz przy czytaniu, przed czytaniem, no ja się nastawiałem tutaj na pewne rzeczy. Ale zacznijmy od tego, że mam takie wrażenie, że Agla jest chyba taką pierwszą naprawdę uniwersalną książką Radka Raka, że to jest książka, którą spokojnie można by było przetłumaczyć na język angielski, puścić na rynek zachodni i ona by się tam bardzo dobrze sprzedała, bo ja zawsze uważałem Radka Raka za pisarza stricte polskiego. Wydaje mi się, że Puste niebo czy Baśń o wężowym sercu to są książki bardzo polskie, których czytelnikowi niepolskiemu sporo umknie. Natomiast Agla to jest powieść, która rzeczywiście może już, ja nie mówię, że to znaczy, że jest gorsza albo lepsza pod tym względem, jest po prostu inna, która wprawdzie akcja zaczyna się w tym Krakowie, no, przerobionym tutaj na Tybil, ale tej polskości w Agli nie ma. To jest książka, która w uniwersalny sposób dotyka problemów jednak uniwersalnych, poza tym, że jest oczywiście bardzo sympatyczną książką przygodową. No i tak, o tych moich wątpliwościach. Ja się bardzo bałem łagrów fantasy. No ale tutaj są jak najbardziej łagry fantasy, tak zdecydowanie. I teraz tak, będę, znaczy uczciwie powiem na samym początku, sporo rzeczy, które teraz będę mówił, to są kwestie, które ja usłyszałem od autora na spotkaniu, nie to, że ja jestem tutaj taki mądry i na to wszystko wpadłem, ale to mnie też przekonało. Z jednej strony to jest trochę taki znak zapytania, że no skoro musiał się autor pojawić, żeby mi to wyjaśnić, no to może, no nie wiem, dla części czytelników to też nie będą rzeczy oczywiste, ale rzeczywiście przy takich założeniach świata, muszę się tutaj z autorem zgodzić, że przy takich założeniach świata, no to to, co się tutaj wydarzyło, czyli właśnie te łagry, Ta cała machina masowego zniewolenia człowieka jest konsekwencją. To jest po prostu konsekwencja wyjścia z takich, a nie innych założeń. Tak jak wspomniał też właśnie autor na spotkaniu, że to, tak jak przynajmniej zrozumiałem, jest taki pstryczek trochę w nos Pullmana. No bo Pullman faktycznie kończy się tak, że kiedy bohaterowie usuwają już absolut, usuwają Boga, znaczy może nie Boga, bo Bóg się najpierw sam usuwa, a później oni usuwają tego, który tam no, popchnął, że tak powiem, go, czy też tam spróbował zająć jego miejsce, może tak, usuwają tego fałszywego Boga, no to wpadają, znaczy bohaterka ma teraz budować tę niebiańską nową rzeczywistość, wspaniałą, nowy wspaniały świat. No i to rzeczywiście to pewnie by ten nowy wspaniały świat tak wyglądał jak w Agli, czyli zbudowaliby taki sobie fajny Związek Radziecki, mało fajny. Więc tak, rzeczywiście te łagry tutaj się bronią, ich nie ma dużo. I ja miałem ponarzekać trochę, no bo no mimo wszystko, no tutaj no chodzą humanoidalne raki, nie wiem, no ludzie otwierają portale, a tu nagle mamy łagry. I mam takie wrażenie, że po prostu może jeszcze trochę czasu, żebyśmy w książkach, no mimo wszystko mocno rozrywkowych sięgali po takie rzeczy, ale Agli to wybaczam. Agli to wybaczam. Dlaczego? Bo w czasie lektury zdarzyło się coś, co bardzo na mnie mocno zadziałało. Po krótkim pobycie bohaterki w jednym z tych łagrów, bo ona tam w sumie aż tak dużo czasu nie spędza, kilka tygodni, jeśli dobrze pamiętam, ona trafia do jednego z tych miast, które znajdowały się właśnie na terenach łagrów, tam gdzie no, można było funkcjonować no, w jakiejś tam, no powiedzmy w miarę normalnej, właśnie to jest istotne, w miarę normalnej rzeczywistości. I ja czytając historię jej właśnie w tym mieście, takim łagrowym, zacząłem się łapać na tym, że to jest całkiem fajne. Że no okej, no jest bieda, no ale w całym tym świecie w sumie jest bieda, no chyba że ktoś należy tutaj do jakiejś, nie wiem, arystokracji, ale no w sumie tak, no ma co jeść, ma z kim mieszkać, może tutaj jakieś relacje nawiązywać. Oczywiście tam UBC ją ciągle ją obserwuje, no ale to trochę taka gra może, że on tu, ona ich zmyli, tu oni ją zmylą, tu sobie coś załatwi, tutaj sobie coś załatwi, że to w sumie takie jest sympatyczne, że no państwo się o nią zatroszczyło, wszystkiego ma, znaczy może nie wszystkiego, ale wiele rzeczy ma pod ręką, których nie miała, tak, że to fajne w sumie, no fajnie by żyć w czymś takim. I wtedy dopiero mnie to przeraziło, Jak mnie pięknie autor przeprowadził, pokazując, jak właśnie cały ten system w naszej rzeczywistości i w tej rzeczywistości u niego w fantasy też zmienia mentalność człowieka, tak? Kilka tygodni tam i bach, wsadzamy człowieka w to opresyjne państwo totalitarne i ty zaczynasz razem z tą bohaterką myśleć, że hej, przecież jest fajnie, może tu zostań. No nie, no nie jest fajnie, zdecydowanie. Więc rzeczywiście chylę czoła, tak, te łagry tutaj spełniają swoją rolę, bo to nie jest tak, jak w Stranger Things, gdzie łagier jest tylko po to, żeby można tam było skopać tyłek jakiemuś potworowi z innego wymiaru, tak? Nie, tutaj rzeczywiście chodzi o coś innego. No ale dobra. Druga kwestia to jest gnoza i tutaj cały czas jeszcze mnóstwo wątpliwości siedzi u mnie w głowie. No, pierwsza część miała podtytuł Alef, Alef chyba tak dobrze pamiętam, druga ma podtytuł Aurora. Ja już się trochę nasłuchałem o gnozie i trochę sobie poprzypominałem różnych rzeczy, też między innymi na Polconie od autora, bo ten wykład był bardzo ciekawy, bardzo za niego dziękuję. Więc tam te wszystkie to, że właśnie i ta Sofia była w teoriach różnych gnostyckich i różne inne terminy, które się w Agli przewijają, to owszem. Ale właśnie, czym jest Aurora? Aurora to starożytna bogini jutrzenki, to wszyscy wiedzą. Aurora to też okręt, który strzelając tak dał sygnał do rozpoczęcia rewolucji. Ta książka też przecież jest o rewolucji, więc myślę, że ten podtytuł również w ten sposób można rozumieć. Ale Aurora to coś jeszcze. W takiej neognozie, czy też w gnozie chrześcijańskiej Jakuba Böhme, Aurora to Chrystus. I to nie jest tak zupełnie od czapy, bo rzeczywiście okazuje się, że część pisarzy wczesnochrześcijańskich, nawet nie wiem, czy nie ojców Kościoła, obdarzała Chrystusa tym określeniem Aurora, tak? To światło, które budzi człowieka, budzi do nowego życia. To bardzo było takie bliskie gnozie, no bo tam też, prawda, to prawdziwe nasze ja musi się wyrwać z tych okowów ciała i potrzebny jest ten promień, ta jutrzenka, tak, która nas obudzi. Dla Jakuba Böhme to był Chrystus, który miał budzić człowieka do tego prawdziwego, prawdziwego życia. No i pytanie brzmi, kto jest w takim razie kim, albo co jest czym w przełożeniu na to, co się dzieje w Agli. No, obiecuję, że nie będzie spoilerów, więc nie powiem, co się dzieje w finale, ale biorąc pod uwagę różne rozwiązania finałowe, no to jest bardzo ciekawie, jest mocno po bandzie, zdecydowanie, no ale fakt, że w tej rzeczywistości to może być szalenie interesujące. Mam dwie koncepcje co do tej Aurory, ale jeżeli też idziemy tropem monomitu, bo tutaj tych monomitowych rzeczy z Campbella jest trochę, to być może będziemy mieć tutaj Aurorę i antyaurorę. A może ja już trochę przesadzam i ich starcie będzie finałem trzeciego tomu. No bo to też tak często było, że prawda, bohater ze swoim cieniem tutaj musiał się zmierzyć. Tutaj chyba bym jednak Sofii nie tego cienia, o którym myślicie. Nie z nią bym, znaczy nie z nim bym ją zestawiał. No ale właśnie, skoro przy tym cieniu jesteśmy, to oczywiście bez spoilerów, ale powiem wam, że tajemnica ojca Sofii, kto czytał pierwszy tom, rozwiązuje się właśnie w finale drugiej Agli. I rozwiązanie pewnie będzie bardzo zaskakujące. Dla mnie nie było, ale to też nie dlatego, że ja jestem tutaj taki mądry, tylko właśnie moja żona, jak przeczytała pierwszą Aglę, to mi powiedziała, przecież tu chodzi o to, o to, o to i o to. Ja zdumiony mówię, co ty opowiadasz? No mówi, no przecież to jest oczywiste, no zobacz. No i tak jak czytałem drugi tom, no to rzeczywiście im dalej w las, tym bardziej mi się to sklejało. No i w finale, no już zakończenia to zaskoczenia nie było, chociaż finał jest rzeczywiście bardzo widowiskowy, bardzo mroczny, dużo się dzieje. No i jest wesoło. Więc jeżeli chodzi o tę gnozę, to rzeczywiście świat nam się odkrywa, bo to też jest taka powieść, w której my bawimy się odkrywając cały czas świat, prawda? Tak jak na początku mieliśmy to Tybil, gdzieś tam jakieś okolice, dookoła były mgły wojny i teraz tam powoli nam się to wszystko rozszerza. Ja bardzo ciekaw jestem, dlaczego tutaj w tej rzeczywistości, takie mam wrażenie, cywilizacja się na północ przesunęła, co tam się na południu wydarzyło, że my nic nie słyszymy, tak? Nie wiemy, co za wielką wodą, nie wiemy, co na południu. To w sumie jest ciekawe. Jeżeli trzeci tom tego nie wyjaśni, to znowu autorzy fanfików fajnie by było, jakbyście może spróbowali na to pytanie odpowiedzieć. No, nie to, że namawiam. Ale tak. Jeżeli chodzi właśnie o te koncepcje gnostyckie, tak jak one wpłynęły na rzeczywistość, to tu jest naprawdę sporo bardzo ciekawych smaczków. Dał mi dużo do myślenia ten zakon katów, który pojawił się już w pierwszym tomie. W drugim on rzeczywiście coraz bardziej ma coraz więcej wspólnego no po prostu z zakonami, tak?
w naszej rzeczywistości. I tak zacząłem się zastanawiać, dlaczego. Dlaczego kaci tutaj w kolegiatach, w chramach, w jakichś klasztorach żyją. No ale jeżeli faktycznie w różnych koncepcjach gnozy śmierć była dość istotna, bo w wielu z nich to właśnie śmierć, znaczy to wyzwolenie, oświecenie często się kończyło śmiercią. Nie zawsze oczywiście, wcale tak nie było, że zawsze. Ale w niektórych wersjach na przykład było tak, że poprzez odpowiednią śmierć można było się oczyścić, tak? I przez to, no nie chcę użyć terminu zbawić się, ale no tak dokładnie do tego to dochodziło, chociażby u Katarów, prawda? Że tam przy określonych okolicznościach można było się właśnie poprzez śmierć odpowiednio przygotowaną wyczyścić z tego wszystkiego tutaj, co złe, co światowe. No to kto jak nie inny, kto jak nie kaci, którzy zajmują się śmiercią, tak? Którzy właśnie mają pilnować tego, a z drugiej strony też no przy okazji usuwać tam jakichś ludzi, których usunąć trzeba. Więc ten zakon katów też tutaj doskonałym jest pomysłem i rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo konsekwentnym. Czy jest coś w drugiej Agli, co mi się nie podobało? Powiem tak, niewiele. Jest tych rzeczy bardzo niewiele. Parę razy zazgrzytały mi tutaj jakieś słowa. Ze dwa razy miałem wątpliwości co do liczba, ilość, ale tam akurat zdania były tak ułożone, że nie będę się upierał, że ja na pewno nie mam racji. Też ze 2-3 razy miałem wrażenie nieco zbędnych powtórzeń, ale no na 800 stron to jest tyle co nic. Więc językowo jest nieźle, jest naprawdę nieźle. Chociaż też fraza chyba się uspokaja trochę Radka Raka, chociaż to nie są już takie, no nie wiem, zdania jak w pustym niebie, które mnie na przykład oczarowały. Tutaj jest już dużo spokojniej, ale no rzeczywiście to jest nadal przepiękna polszczyzna. Czasami pojawiają się, tak w Agli pierwszej było tego więcej zdecydowanie, tutaj jest zdecydowanie mniej. Czasami pojawiają się jakieś takie myśli narratorskie, które nie do końca mi podpasowują i to nawet nie chodzi o to, że ja się z nimi nie zgadzam, tylko mam wrażenie, że są zupełnie niepotrzebne. No jak na przykład ta o tym, że każda władza zawsze się boi młodych kobiet. Ja mam takie dziwne wrażenie, że to jest dokładnie odwrotnie, że to właśnie może powinna się bać, może o to chodzi, że powinna się bać, to wtedy bym się zgodził, ale to jest ostatnia grupa społeczna, której się boją jakiekolwiek władze. Takie mam wrażenie. Starych kobiet, o to co innego. To zdecydowanie To bym się może nawet zgodził. Natomiast młodych nie, wydaje mi się, że nie. Ale na przykład już taka ciekawostka była, przy poprzednim tomie trochę się tam zrzymałem na to uprzywilejowanie, że jak to można mówić, że to ktoś jest uprzywilejowany. I tutaj jest, to już kończę, tak. Nie przedłużam. I tutaj jest przepiękna, przepiękna taka myśl w pewnym momencie, jak właśnie Tymian, bardzo, bardzo ciekawy też bohater, mówi, że, znaczy myśli sobie, po tym jak jego przyjaciółka mówi coś na temat goblinów i on sobie myśli, że ale to ona to tak gada takie rzeczy, bo ona to jest uprzywilejowana. No nie jest, sam potem się okazuje też, że wcale nie jest, ale jemu się wtedy tak wydaje, tak? Ale o co chodzi? Że ona z tej uprzywilejowanej pozycji to właśnie tak, te gobliny źle tutaj postrzega. Problem polega na tym, że jak to się okazuje z biegiem stron, że ona ma rację. I ona tak naprawdę nie powiedziała niczego takiego, w czym, nie wiem, jakoś by im uchybiła, tak? Po prostu określiła pewną ich cechę, posługując się zresztą całkiem trafnym porównaniem, tak? Natomiast trochę jest tak, że do Tymian wychodzi na tego przeczulonego, przynajmniej w mojej opinii, i to akurat było bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast w partiach narratorskich, tak jak mówię, czasami coś tam czytałem i mówię, o nie, nie, autorze, a zdecydowanie tak nie jest. Ale to są drobnostki. To są drobnostki, bo Agla Aurora jest naprawdę lepszą powieścią od poprzedniego tomu i jest to jedna z fajniejszych powieści Radka Raka, chociaż cały czas będę się upierał przy tym, że Puste Niebo jest najlepszą rzeczą, jaką Radek Rak napisał, mimo tego, że sam bym teraz wskazał pewnie parę rzeczy, które sam bym zmienił, o może tak, ale nadal uważam, że Puste Niebo najlepsze, ale Agla Aurora zaraz, pewnie zaraz, może nawet zaraz za nim, no musiałbym się nad tym zastanowić, ale kapitalna, naprawdę kapitalna, przepięknie wydana, świetna powieść. Czy będzie Zajdel za rok? Oczywiście nominacja, no to myślę, że będzie w ciemno. Czy będzie Zajdel? Być może, ale z tego co wiem, to są już twardzi konkurenci albo konkurentki. Pożyjemy, zobaczymy. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.